Cześć! Kiedy zmieniasz telefon na inny, zastanawiasz się, w jaki sposób przenieść swoje kontakty. W tym odcinku pokażę Ci, w jaki sposób przenieść kontakty z telefonu z Symbianem, w tym przypadku z Nokii N osiem, na telefon z Androidem, na przykład na Samsung Galaxy A pięć. Najszybszym sposobem na przeniesienie kontaktów jest wykorzystanie interfejsu Bluetooth. W obu telefonach włącz Bluetooth i ustaw widoczność telefonu dla innych urządzeń. W telefonie z Symbianem zaznacz wszystkie kontakty lub tylko te, które chcesz przenieść. Następnie wybierz opcję Wyślij jako wizytówkę i na koniec przez Bluetooth. Telefon wyszuka wszystkie widoczne urządzenia. Wybierz docelowe urządzenie. W moim przypadku będzie to Samsung Galaxy A pięć, bo na ten telefon chcę przenieść swoje kontakty. Na nowym telefonie pojawi się komunikat o przesyłaniu plików. Zaakceptuj go. Po chwili wszystkie kontakty będą już widoczne w nowym telefonie. Aby zabezpieczyć swoje kontakty przed utratą, zalecam ich synchronizowanie, na przykład z kontem Google. Po dodaniu konta Google w telefonie wejdź w Kontakty. Zaznacz je wszystkie i wybierz opcję Udostępnij, a następnie Gmail. Wiadomość wyślij na adres Gmail, który masz dodany w telefonie. Odbierz maila i otwórz załącznik. Telefon rozpozna, że załącznikiem jest plik z kontaktami. Kliknij Zapisz. Z dostępnych opcji wybierz Twoje konto Google. Od teraz Twoje kontakty są już bezpieczne. Nie stracisz ich nawet jeśli zmienisz telefon, zgubisz go lub gdy ulegnie on awarii. Wystarczy, że na nowym telefonie dodasz konto Google i zsynchronizujesz kontakty. Więcej informacji na temat synchronizacji danych w telefonach znajdziesz na naszym portalu.